Na pewno super wydarzenie, myślę, że dla każdej ze stron. Jak była pierwsza edycja, oglądałem ją gdzieś na internecie bodajże była transmisja i byłem ciekawy, jak to wygląda od środka i w zeszłym roku miałem okazję tego doświadczyć. Super, super sprawa, dużo, dużo znajomych ludzi, dużo też okazji do porozmawiania gdzieś pomiędzy meczami. No na pewno trochę to trwało, więc myślę, że nie każdy kibic był w stanie, na pewno ten najmłodszy, wysiedzieć cały dzień, ale na pewno super. Wiadomo, że jak w każdej zabawie, nawet jak się gra, myślę, z dziećmi tak samo, to każdy sportowiec chce wygrać, bo lepiej się bawi, jak się wygrywa, niż przegrywa, więc ktokolwiek by cokolwiek nie mówił, to i tak jak przychodzi do meczu, to każdy chce wygrać i te emocje nawet przyjacielskie to i tak gdzieś tam są. Jest akurat początek przygotowań, świeżo po urlopach, każdy ze świeżymi głowami, trochę stęskniony tego futbolu. Zawsze te pierwsze dni treningowe są takie przeznaczone na jakieś testy, badania, wprowadzenia, więc to jest taki moment, gdzie można trochę poczuć piłki, trochę się jeszcze pobawić, bo później na pewno te pierwsze tygodnie są raczej ciężkie i tej zabawy z piłki wiele i czucia tej piłki wiele, wiele nie ma, więc na pewno każdy będzie z tego korzystał.
Myślałem właśnie, że trzecia edycja to będzie ta, kiedy się uda zapełnić spodek. Udało się podczas edycji drugiej. No jako organizator, no właśnie po to się robi imprezy, żeby mieć te zdjęcia, te fotki całego stadionu, hali, obiektu. Ale też tutaj nawiążę, bo tak historycznie wspomniałeś Maurycy, nawiążę do słów pana prezydenta. Rzeczywiście pierwsza edycja to każdy stał z boku, wychylał się zza rogu, czy mu się uda, czy to będzie bezpieczne. Zdaję sobie sprawę, że bezpieczeństwo wtedy było super, super na tapecie. Udowodniliśmy, że można tę imprezę organizować bezpiecznie, a nawet rodzinnie, jak na drugiej edycji. No i chcemy ten koncept poszerzać i jeszcze mocniej zbliżać kibiców do ich piłkarskich idoli. Wszystkiego podstawą wydarzenia jest turniej sportowy. Tu chodzi o wynik. Wiadomo, że to jest zabawa, ale tak jak wspomniał Bartosz Nowak, Paweł Olkowski, piłkarz nie odpuści nawet gierki na koniec treningu, także co dopiero turniej piłkarski, więc turniej 8 drużyn zawodowych jest podstawowym elementem gry i do tych sympatyków bardziej i mniej zaangażowanych w szczególności kierujemy swój projekt, ale tak jak zauważyłeś, cały czas chcemy zaskakiwać i w roku 2026 mamy pomysł, mamy projekt, gdzie tata może obejrzeć sobie turniej piłkarski, spotkać się z kolegami z trybun. Mama może zobaczyć turniej gwiazd, aktorów, stand-uperów, Byłych piłkarzy, a dziecko oprócz tego wszystkiego może zbić pionę z Szymonem Marciniakiem, strzelać karne Gaborowi, zagrać w turniej FA 26, także o to nam chodziło, żebyśmy nie tracąc naszej tożsamości turnieju sportowego, kibicowskiego, żebyśmy wyszli z ofertą jak najszerzej do całych rodzin. Mamy w sobie pokorę, Spodek Super Cup jest wystarczającym obiektem do naszych działań. Sprzedaż ruszyła w dniu dzisiejszym o godzinie 15, także już można nabywać wejściówki. Także zachęcamy, są wejściówki pakietowe, rodzinne, zwykłe wejściówki. Prowadzimy zamkniętą sprzedaż dla tych najbardziej zaangażowanych grup kibicowskich. Także 10 tysięcy wejściówek, czyli cały Spodek do nabycia już od tego momentu.
Bartek, Superbet Spodek Super Cup, nowa nazwa turnieju, który odbędzie się 6 stycznia. Opowiedz o tym, w jaki sposób Superbet angażuje się w organizację i pomoc w całym tym przedsięwzięciu.
Jesteśmy już związani z turniejem od samego początku, czyli te dwie poprzednie edycje, które miały miejsce, miały nasze wsparcie. Od początku wierzyliśmy w ten projekt, no ale z roku na rok przechodzi on nasze najśmielsze oczekiwania. Organizacyjnie jest świetnie, kibicowsko fantastycznie. Atmosfera na Spodku jest jak zawsze kosmiczna, nieziemska, więc czegoż więcej chcieć od imprezy sportowej. Chcemy być tam, gdzie są te emocje, dlatego zdecydowaliśmy się na kolejne wsparcie, dużo większe i od teraz jesteśmy sponsorem tytularnym tej imprezy.
Warto podkreślić, że to impreza sportowa, ale także impreza, która ma jednoczyć, ma zapraszać rodziny, ma być eventem, z którego wszyscy będą czerpać radość. Więc chyba to jest też kluczowe, że no, spotka się wiele różnych środowisk, które mogą od siebie czerpać.
Myślę, że to przede wszystkim okazja do świetnej zabawy. Tak jak powiedziałeś, oprócz kibiców są też rodziny, występują również tam rodziny z dziećmi, jest kapitalna atmosfera. No, my chcemy być częścią fajnych sportowych emocji. Jest to znakomita okazja, żeby spotkać ulubionego zawodnika, przybić z nim piątkę. Oprócz zawodników GieKSy, Górnika, legend Wieczystej, są też drużyny gwiazd. Zdradzę również, że Sławomir Peszko właśnie dzisiaj również potwierdził swój udział w tym turnieju, więc jest to okazja dla kibica spotkania tych swoich idoli, spędzenia z nimi trochę czasu, zebrania autografu. Również my jako sponsorzy staramy się włączyć, zrobić jakieś dodatkowe akcje. 2 lata temu wyciskaliśmy na sztandze ciężary dla Domu Aniołów Stróżów. W zeszłym roku Super Cube, Super Power Cube tak naprawdę, czyli mierzyliśmy siłę kibiców. Na pewno w tym roku znów przygotujemy jakąś atrakcję i pewnie powiążemy to z jakimś konkretnym celem i wsparciem. Więc tutaj jest mnóstwo różnych okazji i czynników do tego, żeby naprawdę fajnie spędzić dzień.